Jarmark świąteczny na wzór jarmarku w Jeleniej Górze i we Wrocławiu.
Kominiarzem jestem od mniej więcej dwunastu lat.
Teraz w grudniu robimy takie wstępne spotkania tutaj w całych Karkonoszach.
No i spotkałem gościa w czerwonej bluzie.
Nie byłem wtedy w czerwonej bluzie.
Kowarska Orkiestra Rozrywkowa zaprasza na przedświąteczny koncert.
Życzę wszystkim mieszkańcom Kowar zdrowych, spokojnych, radosnych świąt.
Ponieważ mamy bardzo dobrze działającą Radę Rodziców oraz fantastycznego pana dyrektora, postanowiliśmy w tym roku stworzyć jarmark świąteczny na wzór jarmarku w Jeleniej Górze i we Wrocławiu.
Bo uboga była, rąbek z głowy zdjęła.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się.
Celem jarmarku było przybliżenie atmosfery, właściwie zrobienie atmosfery świątecznej, jak również przeprowadzenie finału szkolnego konkursu kolęd, pastorałek, gdzie dzieciaki mogły się prezentować w brawurowych wykonaniach swoich kolęd, pastorałek. Grała młoda orkiestra kowarska, którą zasilają również uczniowie z naszej szkoły. Rada Rodziców prężnie wraz z rodzicami w całej szkoły, z nauczycielami, z uczniami przed jarmarkiem wykonywały przepiękne stroiki bożonarodzeniowe.
Czy ta historia świeć gwiazdeczko mała świeć.
Robiliśmy warsztaty z ozdób świątecznych i stroików przed jarmarkiem. Sprzedawaliśmy te wszystkie fantastyczne prace na jarmarku. Rada Rodziców zarobiła pieniądze w trakcie trwania jarmarku. Pieniądze te będą wydane zgodnie z założeniami Rady Rodziców.
I dziękuję wszystkim, którzy przyszli na jarmark świąteczny. Przyszli, coś kupili. Podziękować, dlatego że wszystkie pieniądze zostaną przekazane na cele w szkole podstawowej numer trzy.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Nazywam się Małgorzata Kriger, pochodzę z Kowar od urodzenia. Kominiarzem jestem od mniej więcej dwunastu lat, mistrzem kominiarskim od pięciu. Uwielbiam swój zawód. <laughs> Tam nawet jak śnieg jest, bo ja na, jak był śnieg na dachu, to ja wychodziłam, no to super, nie? To ja sobie śnieg odgarnęłam i bardzo fajnie się wychodziło. Uwielbiam chodzić po dachach, uwielbiam y, widoki, które też mam za każdym razem z wysokości. Y, bardzo lubię też pracę z ludźmi, bo tak naprawdę niby człowiek codziennie robi to samo, a każdego dnia jednak spotyka innych ludzi, ci ludzie są inni, każdy jest wyjątkowy na swój sposób i to powoduje, że ta praca, pomimo że jest taka sama, czynności wykonywane są takie same, to jednak jest inna i to jest właśnie fajne w tym zawodzie. dwanaście lat temu mój tato w ogóle od lat jest, od lat był kominiarzem, już teraz jest na emeryturze. Wcześniej też dziadek był kominiarzem, więc trzecie pokolenie u nas w rodzinie. No i tato pracował z takim panem Darkiem. Wiele, wiele lat ze sobą pracowali i w którymś momencie po prostu się rozeszli. I tato został sam w momencie no, prawie sezonu w pracy. Samemu jednak jest ciężko pracować. Więc ja mówię do niego, słuchaj, ja straciłam swoją pracę, ty potrzebujesz pracownika, no to ja ci pomogę. Mówię tak na chwilę tam, żeby, żeby po prostu miejsce zająć, żeby ci pomóc, a później tam kogoś znajdziemy, nie? No i tak zostałam dwanaście lat w tym <laughs> zawodzie. Zazwyczaj nazywają kominiarka, ale kominiarka to jest czapka, <laughs> więc bardzo proszę nie używać tego sformułowania. Po prostu kominiarz albo pani kominiarz, jeżeli komuś jest łatwiej. Zazwyczaj jest albo zdumienie i takie pytanie, ale jak? Pani na dach wychodzi? Pani będzie czyścić? Ale to, to nie ma nikogo z panią? To jest taki szok trochę dla niektórych ludzi, a druga, druga, druga grupa ludzi to jest na zasadzie, że wow, ale super, dobra, to ja panią zapraszam, to chodźmy. Więc taka jest z jednej strony zdziwienie, a z drugiej strony jest taka radość, że, że fajnie, coś nowego. Najciekawszym zleceniem, które miałam, to było zlecenie po pożarze komina, a właściwie jeszcze w trakcie pożaru komina. Yy, dostaliśmy telefon od klienta, że jest pożar komina i strażacy są na miejscu, nie mogą sobie poradzić, czy możemy przyjechać im pomóc. I to był dla mnie szok, bo no jednak straż pożarna się specjalizuje w gaszeniu kominów, więc mówię, no jak nie mogą sobie poradzić? Przyjechaliśmy do klienta, to był domek jednorodzinny i faktycznie był pożar, ogień z komina szedł zdrowo, yy, cały dom się praktycznie telepał, bo to straszny huk jest yy, przy pożarze komina. I się okazało, że komin zadekował się gdzieś w połowie i strażacy nie mogli tego przebić z góry, a pożar komina gasi się piaskiem. Nigdy wodą, bo woda powoduje ciśnienie, parę wodną i może wszystko wystrzelić. Zawsze gasi się piaskiem.
A oni już mieli ten problem, że już myśleli o tym, żeby wodę lać. Więc oni uderzali od góry, my kombinowaliśmy od dołu. Umorusaliśmy się strasznie, ale udało się uratować i dom, i ludzi, mieszkańców. Mój zawód wchodzi przede wszystkim czyszczenie kominów, oczywiście, wybieranie sadzy z wyczystek. To jest taka podstawowa część mojego zawodu. Ale w tej chwili też przeglądy kominiarskie, które no, od tamtego roku zostały wprowadzone jako przeglądy elektroniczne, co powoduje dla mnie o wiele więcej pracy biurowej niż tylko standardowej kominiarskiej. Wykonuję także opinie kominiarskie, na przykład do przyłączenia nowego ogrzewania, czy to będzie gazowe, czy na przykład ekogroszek, pelet, to tego typu dokumentacja jest potrzebna. Protokoły odbioru w budynku, gdzie jest budynek na przykład świeżo wybudowany i wtedy trzeba odbiór zrobić do starostwa, to także to wystawiam. Montuję także wkłady kominowe. I czy to są wkłady zazwyczaj do kotłów gazowych, ale także wentylacyjne, do pieców stałopalnych, więc tego typu taka trochę budowlanka powiedzmy, także to wykonuję.
Jestem też miłośnikiem kolei, więc to się jakby łączyło, nie mam i nigdy nie miałem prawa jazdy, więc jakby ta kolej była i taka, żeby sobie pooglądać jakieś stare pociągi, ale też bardzo użytkowa. W kwietniu przyszłego roku będziemy organizować w Jeleniej Górze konferencję regionalistów, na którą zapraszamy wszystkich miłośników regionu. Natomiast teraz, w grudniu, robimy takie wstępne spotkania tutaj w całych Karkonoszach, aby zorientować się, czym lokalni regionaliści się zajmują, czym się interesują, jakie są tutaj ciekawe projekty. Jesteśmy już po dwóch spotkaniach. Pierwsze odbyło się w Książnicy Karkonoskiej w Jeleniej Górze, a drugie na czwartym peronie w Szklarskiej Porębie. Odzew jest bardzo duży, przyszło po kilkanaście osób na każde z tych spotkań. Były to bardzo interesujące dla nas rozmowy. Na pewno nawiązaliśmy już przynajmniej cztery współprace. Myślę, że tym głównym naszym celem jest nawiązanie jakichś kolejnych współprac. Dla mnie pozyskanie na przykład nowych autorów.
Jakie tematy najczęściej pojawiają się w tych dyskusjach?
Z jednej strony jest to zbieranie pamiątek czy odkrywanie tego, co było tu przed czterdziestym piątym rokiem. Jest dużo też tematów turystycznych. Jednym z ciekawszych jest oczywiście Śnieżka, którą poruszają wszyscy, czyli straszna duża ilość turystów, która tam wchodzi. I co z tym zrobić? Czy należy jeszcze to miejsce i ten region reklamować, czy też jednak już nie? Jeden z uczestników zapytał nawet, czy jeżeli zna jakieś fajne miejsca, które mogą być interesujące, ale dotychczas nie są mocno odwiedzane, to czy warto je promować, bo gdy zaczniemy je promować, to może się okaże, że właśnie dokładnie tak samo będą tam walić tłumy turystów i już te miejsca znikną z naszej mapy.
Krzysiek Radomski.
Jarosław Strzyżowski.
Riphaei. Tak się, tak się podobno nazywamy.
Riphaei.
No jestem generalnie z Jeleniej Góry, gram już od dziecka. Jestem gitarzystą głównie, ale później te moje pasje jakoś zaczęły ewoluować w kierunku innych instrumentów. Liry korbowej, sazu arabskiego, później handpan, rawwast, mnóstwo różnych dziwnych rzeczy, aż w końcu dotarłem do klawiszy. No i spotkałem gościa w czerwonej bluzie.
Nie byłem wtedy w czerwonej bluzie, byłem chyba w innej. Zajmuję się elektroniką w zasadzie od samego początku, muzyką elektroniczną. Gdzieś w latach dziewięćdziesiątych zaczynałem. Najpierw na Commodore sześćdziesiąt cztery, potem ojciec kupił peceta, więc pierwsze co zrobiłem, to zainstalowałem software jakiś muzyczny, nie do końca legalny oczywiście. No i tak się zaczęło. Zacząłem się wkręcać w muzykę elektroniczną, która zawsze mi się podobała. Wydałem kilka płyt, chociaż głównie miały one zbycie na zachodzie. W Polsce są niezbyt znane. No i tak potem troszeczkę pojawiła się żona, dziecko, muzyka poszła na boczny tor. <laughs> Gdy akurat się pojawił Jarek, wyszło i gramy.
Tak, Riphaei.
Riphaei.
Tak, w związku z tym zagraliśmy koncert w MOK-u.
Przyszło trochę osób, podobno ponad trzydzieści, co jest całkiem niezłym sukcesem jak na tak niszowy gatunek muzyki, który my gramy.
Była to w sumie improwizacja, nie? Nie mamy scenariusza jeszcze jakiegoś takiego.
Tak, głównie, głównie improwizowaliśmy, yy, oczywiście pojawiły się potknięcia, co jest nieuniknione, w szczególności na początku, kiedy zaczyna się ze sobą grać. Ja też nie mam doświadczenia grania w graniu na żywo, w odróżnieniu chyba od Jarka, więc no wiadomo, były jakieś potknięcia, yy, ale jakoś to wyszło. Mi się wydaje, że tak.
Ale to, to, to bardzo dobrze, przerwę ci, że były potknięcia, bo przynajmniej nikt nie powie, że graliśmy z playbacku.
Nagraliśmy dwa albumy, w zasadzie są to, to jest, jest to materiał nagrany podczas właśnie pierwszego i drugiego koncertu, zmiksowany, troszeczkę poprawiony w stosunku do tego, co zostało nagrane na, na koncercie. Albumy lada moment pojawią się na Bandcampie pod naszym profilem oraz postaramy się, żeby były też dostępne na Spotify.
Drodzy Państwo, już w najbliższy poniedziałek, dwudziestego trzeciego grudnia, pod Urzędem Miejskim w Kowarach Kowarska Orkiestra Rozrywkowa zaprasza na przedświąteczny koncert o godzinie piętnastej trzydzieści. Gramy kawałki świąteczne, kolędy, piosenki. Będzie ciepło, sympatycznie. Zapraszamy.
W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia oraz nadchodzącym nowym dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem życzę wszystkim mieszkańcom Kowar zdrowych, spokojnych, radosnych świąt, przede wszystkim rodzinnych, świąt pełnych pozytywnych emocji. A na dwa tysiące dwudziesty piąty rok życzę nam wszystkim spokoju i tego, żeby już inne nieszczęścia nas nie dotykały.